Cześć, dzień dobry. Czasem się zastanawiam, czy nie jest to jakieś zbieractwo przypadkiem już, ale dzisiaj zdobyłem coś takiego. Gdzieś przebywało chyba w piwnicy pod cieknącą rurą.
4, 3, 2, 1.
Prawdopodobnie. Zobaczcie, Commodore 64C. No, stan opakowania dramat. Stan maszyny trochę lepszy, chociaż jednak wilgoć była. Tutaj jest... Właściwie to jest jakiś klej cyjanokrylowy albo przytopione. Tego jeszcze nie wiem, muszę zrzucić okiem pod mikroskop. To jest standardowo, seryjnie produkowana maszyna. Jak po prostu biło się kasę na Commodore 64. Zresztą widać Made in China, wersja palowska, tak zwane C64C, co zresztą jest napisane 15 W, czyli totalnie green maszyna. Komputery jakby tyle brały mocy w dzisiejszych czasach, byłoby cudownie. Ciekawostka, właściwie dwie. Pierwsza, oznaczenie bulk. Muszę zobaczyć, jakie warianty. To jest jakaś masowa produkcja, nawet nie wiem, czy on nie był produkowany i dopiero potem pakowany w obudowę tą styropianową i gdzieś tam zawijany w jakieś tam gadżety, że niby specjalna sprzedaż. Ale ciekawostka, taka super ciekawostka, nigdy nie otwarty. To nie jest plomba z przeklejki, to jest plomba oryginalna z tamtych czasów. Widać, że nikt tutaj nie grzebał. Ja mogę takiego tipsa Wam sprzedać. Jak chcecie zobaczyć, tu akurat nie możemy tego zrobić. Jak sprawdzamy, czy komputer był kiedykolwiek otwierany, to sprawdzamy to palcem. I to zazwyczaj jest tak, że otwierają to amatorzy. Takimi śrubokrętami, wiecie, z, nie wiem, z jakiegoś taniego marketu albo nie wiem, z czego są te śrubokręty. I taka śrubka, tak zwany Phillips, czyli śrubka pod śrubokręt krzyżakowy, ona ulega takiemu delikatnemu zadarciu. Jeżeli przejedziemy palcem i czujemy ten zadzior na śrubie, znaczy, że był otwierany. Ten raczej nie był. No okej, w porządku, skoro nie był otwierany, ma oryginalną plombę, zasilacz, być może działa, no to spróbujemy kaskaderki i spróbuję go uruchomić tak po prostu. Zobaczymy. Jak cena wywoławcza 300 zł, poszedł za 230, to nie wydaje mi się, że to jest jakiś makabryczny wydatek. No inwestycja chyba nie, ale do przełknięcia.
4, 3, 2, 1.